Jak złapiesz papier od dołu, to wygrywasz uznanie oczami.
Dobra.
Aj, dupa, dupa!
Aj!
Dupa jest przeszkodą, dupa jest przeszkodą.
Dupa odbita. Dupa pawiana.
Ja uważam, że nikt tego nie da rady zrobić ogólnie.
Dupa.
Ej, ale otarło mi się.
Dupa, dupa, dupa za dupa, dupa pawiana.
Teraz jest wielki, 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 wielki ten czy Bartek ten?
Wielki dupny finał.
Czy będzie miał uznanie oczami?
Będzie miał uznanie tego.
Dobra, dobra. Ja muszę gacie podciągnąć, mam za, za nisko krok. Dobra.
Co on robi? Co on robi?
No można tak, nie?
Można.
Ej! Złapałbym!
Dawaj jeszcze raz. Chciałam jakiś plot twist.
Ach!
O, tak papier traktujesz? Podcierę sraj taśmę?
Niestety nikt, nikt z nas niestety nie wygrał uznania oczami, dlatego wy wygrywacie je właśnie w tym momencie.
Jest to nie do zrobienia. Trzy, trzy, cztery.